Przy wigilijnym stole, łamiąc opłatek święty, pomnijcie, że dzień ten radosny w miłości jest poczęty, że jako mówi wam wszystkim dawne odwieczne orędzie. Z pierwszą na niebie gwiazdą Bóg w waszym domu zasiędzie. Sercem go przyjąć gorącym, na ścieżaj otworzyć wrota. Oto co czynić wam każe miłość, największa cnota. A twórczych pozbawił się ogni, sromotnie zamknąwszy swe wnętrze. Kto z bratem żyje w niezgodzie, depcąc orędzie najświętsze, wzajemne przebaczyć winy, koniec położyć usterce. A z walki wyjdzie zwycięsko walczące narodu serce.